Adam Gawęda, pełnomocnik rządu do spraw restrukturyzacji górnictwa.
W okręgu rybnickim mamy świetnego kandydata do Sejmu. To Adam Gawęda, wiceminister w moim rządzie. Kiedy pojawiają się trudne problemy energetyczne czy w górnictwie, to zawsze proszę Adama o wsparcie. Adam znakomicie sobie radzi ze wszystkimi problemami, które wydają się nie do rozwiązania. Ja mogę na nim polegać i wiem, że Państwo też będziecie mogli na nim polegać.
Adam Gawęda obecnie jako minister realizuje program dla Śląska i uruchamia wielomilionowe inwestycje, na przykład elektrociepłownię Radlin i kopalnię węgla koksowego Bzie-Dębina w Jastrzębiu-Zdroju. Przygotowuje inwestycję unowocześniającą elektrownię Łaziska. Tworzy nowy, ekologiczny system ciepłowniczy dla Rybnika, który poprawi jakość powietrza. Wspiera naprawy i remonty dróg lokalnych w Rybniku, powiatach mikołowskim, raciborskim i wodzisławskim. Skutecznie interweniował w realizacji obwodnicy dla Raciborza. Kompetentny, skuteczny i otwarty na dialog z mieszkańcami, samorządami i przedsiębiorcami. Adam Gawęda, silny głos Śląska w Polsce i Unii Europejskiej.